Zaledwie wczoraj E A Sports opublikowała listę ikon, które pojawią się w FIFA dwadzieścia trzy. I przyznam wam szczerze, że jest sporo sensacji. I to nie z tego względu, jakie ikony pojawią się w grze, a raczej jakie się nie pojawią, chociaż w poprzednich edycjach gry były. Oprócz tego wczoraj w grze pojawiły się statystyki nowych ikon, które są, można lekko powiedzieć, folderkami. Jedną z nowych ikon, które pojawią się w grze, jest Xabi Alonso i zobaczcie na jego statystyki, które zostały już oficjalnie potwierdzone przez E A. Przecież te karty, właściwie każda z wersji Baby, Mid, Prime jest właściwie już tylko folderem na starcie gry. No może jeszcze ta wersja Prime na samym początku dawałaby radę, ale reszta jest kompletnie bezużyteczna, bo zwykły jakiś Sissoko albo karta podobna do Sissoko będzie go zjadała z miejsca. No tutaj jest po prostu taki problem jak zawsze, że większość ikon jest bezużyteczna, a tutaj dodatkowo smutny fakt, że po prostu wchodzi do gry kolejna ikona z Hiszpanii, która jest słaba, a Hiszpanie przecież jeszcze niedawno wygrywali dwa razy Mistrzostwo Świata, dwa razy Euro. Nie, przepraszam, Mistrzostwo Świata w dwa tysiące dziesiątym, w dwa tysiące ósmym Euro i w dwa tysiące dwunastym. W każdym razie nie zmienia to faktu, że po prostu i tak jest to smutne, że Xabi Alonso z miejsca jest tylko foderem. Trochę lepiej sytuacja się ma, jeżeli chodzi o Gerda Müllera, ale tutaj również bym nie oczekiwał żadnych fanfarów z racji tego, że Niemiec pewnie będzie w grze bardziej przypominał Van Bastena czy Van Nistelrooya i również będzie raczej niegrywalną kartą, a to wszystko myślę przez fakt, że zobaczcie na dribbling Niemca. osiem pięć na karcie Baby, na midzie osiem sześć i osiem osiem na Prime, co raczej tutaj będzie miało względy na to, że po prostu będzie miał bardzo niskie sztuczki, pewnie na poziomie trzech, może czterech to byłoby jeszcze jako tako, no ale i tak wydaje mi się, że Müller może być średnio grywalny. Jakby jeszcze wierzę, że może będzie dawał radę się odnajdywać w grze, ale tutaj jedna ważna rzecz. Czemu w sumie jeden z najlepszych napastników w grze też ma tylko cenę dziewięć cztery? Nie wiem, dlaczego E A ostatnio tak strasznie słabo traktuje te overale ikon, bo na przykład chociażby weźcie pod uwagę takiego Rooneya, on też ma strasznie niski overall, a był przecież jednym z topowych napastników w całej historii Anglii. Nie wiem, o co z tym chodzi, w każdym razie ja tutaj strasznie negatywnie patrzę na Müllera z racji tego driblingu, bo on jest na dość niskim poziomie, więc stawiam, że również to się odbije mocno na jego sztuczkach, które są, jak wiemy, chyba najistotniejsze, jeżeli chodzi o napastnika. No ale zobaczymy, co czas przyniesie, bo na pewno ta karta wygląda lepiej niż Xabi Alonso. Jeżeli chodzi o te nowe ikony, to tutaj na pewno największą furorę zrobi Jairzinho, czyli brazylijski skrzydłowy. Będzie to na pewno niesamowita konkurencja dla Garrinczy, który również na tej pozycji jest już bardzo dobry. No ale tutaj kolejny Brazylijczyk, myślę, że może go troszeczkę wygryźć z tego. Dodatkowo stawiam, że jak to typowy Brazylijczyk będzie miał pięć gwiazdek sztuczek, co zresztą też wskazuje dribbling na poziomie powyżej dziewięćdziesięciu, Więc raczej tutaj będziemy mieli do czynienia z prawdziwą bestią. Jeszcze ciekawe, jak Jairzinho będzie wyglądał na karcie Optimus, czyli tej najwyższej, jaka jest tylko możliwa. No ale już na tych wygląda fenomenalnie, także wystarczy już tylko poczekać na to, jakie będzie miał dokładnie statystyki, zwinność i tak dalej, bo jeżeli one będą na wysokim poziomie, to na pewno ten oto gracz będzie przez wielu używany i ja na pewno nim również zagram w przyszłej edycji gry. Teraz przejdźmy do tematu ikon, które w FIFA dwadzieścia trzy już się nie pojawią i tutaj wiem, że ten temat jest już przehypowany, ale chcę wspomnieć o tej dwójce, bo już wiemy, że na milion procent ich nie zobaczymy, już wspominałem o tym nieraz, ale pod ostatnim odcinkiem padła dyskusja, że jakoby Overmars i Diego Maradona mieli w grze się pojawić, także chcę wam oficjalnie powiedzieć, że na tej liście, która została zrobiona przez E A ze wszystkimi ikonami, ani Maradony, ani Overmarsa nie ma. Także wszystko wskazuje na to, że nie zobaczymy jednak argentyńskiej ikony oraz holenderskiej. Jak wiadomo, Maradona został usunięty ze względu na prawa autorskie po jego śmierci, natomiast Overmars został usunięty z gry za niestosowne zachowania i tutaj wskazuje wszystko już na to, że ich już na pewno w grze nie zobaczymy, z racji tego, że po prostu na tej oficjalnej stronie ich nie ma. Także myślę, że jest to ogromna szkoda, ale już o nich mówiłem, także przejdźmy do innych smaczków. Bez wątpienia kończy się pewna era, a mianowicie Filippo Inzaghi również nie pojawi się jako ikona w FIFA dwadzieścia trzy i tak szczerze będę ubolewał, bo wiem, że jest to najgorsza ikona, ale Filippo Inzaghi był po prostu od zawsze i zostaje taka, taki smuteczek gdzieś na końcu, nie? Że jednak Włocha jak ktoś trafiał, to były takie beka z gościa, że trafił Inzaghiego. No i tego już więcej nie będzie, chociaż pamiętajcie, że te wszystkie ikony, o których dzisiaj wspomnę, mogą zostać kartami Hero, więc być może Inzaghi dostanie jednak kartę Hero zamiast ikony, zostanie zdegradowany, tego jeszcze nie wiemy, ale tutaj chcę wspomnieć tylko i wyłącznie o ikonach, więc na ten moment zapowiada się, że Inzaghiego możemy w FIFA dwadzieścia trzy w ogóle nie zobaczyć. I tak jak mówię, jest to olbrzymia szkoda, chociaż no nie oszukujmy się, że akurat karta Inzaghiego jako ikony na obecnych realiach gry to jest po prostu absurd, bo on już właściwie pierwszego dnia gry jest totalnie bezużyteczny. No ale jednak tutaj taka świadomość, że ktoś może go trafić, była zawsze zabawna, no i myślę, że tutaj odchodzi legenda gry. Kolejna ikona, która z gry odchodzi, no i jest to również mega niegrywalna karta, a mianowicie Pan Deco. Może on też się pojawi jako karta Hero, na pewno ma się już nie pojawić jako karta ikony. No i jeżeli chodzi o Deco, jest ta sama historia co Inzaghi, jest to absolutnie niegrywalny zawodnik, praktycznie na żadnej karcie, już poczynając od karty Baby do chociażby Moments. Powiem wam, że nawet ta karta Moments na początku gry nie robiłaby jakiejś furory. Nie no dobra, może jeszcze czasami przesadzam, bo na początku gry by dawała radę, ale to jest po prostu smutne, bo Deco nie był aż tak słabym piłkarzem, żeby na pewno mieć kartę, która nie byłaby przystosowana do silnika gry, no ale to już mniejsza z tym, Deco jest kolejnym piłkarzem, którego nie zobaczymy. Z jednej strony fajnie, no bo jednak jak będzie Portugalia, to zwiększa się szansa na pana Eusebio, no ale jednak na pewno nie zwiększa się szansa już na Deco. Kolejna ikona jest stosunkowo dość nową kartą, mianowicie Pep Guardiola. Ja go przede wszystkim będę na zawsze kojarzył chyba z FIFA dwadzieścia. Wtedy były w grze Icon Swapy po raz pierwszy i Guardiola był za jakąś kosmicznie niską ilość żetonów, łącznie chyba z Rio Ferdinandem Baby, i pamiętam wtedy jako zamiennik Kante absolutnie każdy grał tym Guardiolą, także taka, taka pamiątka zostanie po tym piłkarzu. Szkoda, że zostanie usunięty, nie wiem dlaczego jej również podjęła taką decyzję, raczej jako karty Hero go nie dodadzą, więc Guardiola pewnie z gry zostanie do-, usunięty już na stałe. Także bardzo mnie ciekawią niektóre właśnie ikony, które mają się już w grze nie pojawić. Nie wiem dlaczego tak jest, aczkolwiek Guardiola zostanie chociaż tutaj pośród takiego Inzaghiego czy Deco w serduszku moim. Sekundowy przerywnik, jeżeli widzu wciąż oglądasz, to zachęcam Ciebie do zostawienia łapki w górę, bo tak wspierasz moją pracę, oraz do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, bo nadchodzi nowa FIFA i ciągłość materiałów oraz streamów na tym kanale będzie bardzo duża. Kolejna ikona jest dość bliska mojemu sercu jako kibica Manchester United, a mianowicie Ryan Giggs, również według tej listy jako ikona w FIFA dwadzieścia trzy się już nie pojawi. Jest to absolutnie ikona, która jest zawsze niegrywalna. Dodatkowo trzy gwiazdki sztuczek i dwie słabsze nogi to w ogóle jakaś abstrakcja, że jakakolwiek ikona ma tak beznadziejne te gwiazdki. No ale tak właśnie jest, Giggs również z gry został usunięty. Ja szczerze troszeczkę ubolewam, bo jednak jestem kibicem Manchester United, ale mimo wszystko no to, to jest bardzo słaba ikona, więc chociaż tyle, że odejdzie jedna z wali, która jest tragiczna, no ale wciąż jest Ian Rush, także jeżeli to nie będzie Ryan Giggs, to wciąż możecie trafić Iana Rusha. No jednak tutaj Giggs chyba od Iana Rusha mógł być trochę lepszy, chociaż to jest tak szczerze ten sam poziom, bardzo słabe dwie ikony, no ale nie zmienia to faktu, że jednak Giggs też trochę tą legendą był i myślę, że nie jednej osobie zepsuł krwi w momencie, w którym otwierała Icon Picka czy chociażby paczkę z ikoną. No i przyszedł czas na ikonę, której ja tak szczerze kompletnie nie potrafię zrozumieć, dlaczego została usunięta, a mianowicie Iker Casillas, czyli tak szczerze powiedziawszy świeżo dodana ikona w grze, właśnie straci swoje miejsce. Dlaczego tak się dzieje? To jest dla mnie absolutny szok. Ja wiem, że Iker Casillas nie był jakiś grywany, nie był to karta również bramkarza, która się wpisywała w silnik gry, no ale na Boga, był to Iker Casillas, prawdopodobnie jeden z najlepszych bramkarzy w całej historii tej dyscypliny. Dodatkowo bez wątpienia ikona Realu Madryt w tych pamiętnych czasach Galacticos. Nie mam pojęcia, dlaczego Casillas został usunięty i bardzo żałuję, że w tym roku ostatecznie nim nie zagrałem, więc chyba będę musiał jeszcze to nadrobić.
No i tutaj absolutnie nie zrozumiałbym decyzji takiej, w której Casillas by został kartą Hero. To w ogóle nawet nie chcę o tym słyszeć. Gdyby Casillas został kartą Hero w zamian za ikonę, to byłaby dla mnie rzecz absolutnie niewybaczalna i myślę, że tak się nie stanie, ale dlaczego Iker i tak traci kartę ikony i to dopiero tak naprawdę jest świeżo dodaną kartą? Nie mam pojęcia, może poszło właśnie o jakieś spory licencyjne czy coś takiego. Nie wiem, ale jest to dla mnie absolutnie rzecz niezrozumiała. Poza Maradoną przyszedł teraz czas na kartę najlepszą, która również nie pojawi się w FIFA dwadzieścia trzy, a mianowicie Cafu. Cafu, którego ja również w tym roku trafiłem. Grałem nim mega długo i uważam, że jest jedną z lepszych ikon również. Ale dlaczego też został usunięty, tego nie wiadomo. Przede wszystkim Cafu jest takim samym case'em jak Iker Casillas. Jest to nowa dodana ikona, więc może też poszło jakieś spory licencyjne czy coś takiego. W każdym razie tutaj już mówimy o piłkarzu, na którym moim zdaniem FIFA trochę traci, bo jest to jednak grywalna karta. Nie jest to poziom Maradony, jeżeli chodzi o tą legendę legend, ale wciąż jest bardzo grywalną kartą, także Brazylijczyka już w grze nie zobaczymy. Może to też jakiś plus z racji tego, że jak będziemy trafiali na przykład pika i zobaczycie, że macie Brazylijczyka, to sobie pomyślicie, wow, większa szansa na Nazario. Nie wiem, dlaczego tak jest. Ostatecznie wolałbym chyba usunąć Sokratesa czy, czy nie wiem, Rivaldo, no ale jednak to jest usunięty Cafu, piłkarz nietuzinkowy. Cóż poradzić, niezbadane są wyroki E A Sports. No cóż, to już wszystkie ikony, które w grze się nie pojawią. Piszcie w komentarzach, za którą będziecie najbardziej tęsknić. Dzięki za łapki w górę, suby i do usłyszenia już jutro.